Robię jajka. Maluję jajka na kolorowo, ale tego nigdy nie robię. Maluję jajko na...
Ja do świąt wielkanocnych przygotowuję się, czyli malowanie jajek.
Maluję jajka i, i w czasie świąt Wielkanocnych jeździmy do babci.
Maluję jajka.
W czasie świąt wielkanocnych koloruję jajka i robię różne wzory.
Przygotowuję się do świąt Wielkanocnych farby, pędzel, żeby pomalować jajka.
Maluję jajka i robię wzorki.
So leave me stranded on the carpet, head on.